Ja, szanowni państwo, spędziłem w tym miejscu kilka tygodni swojego życia
I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda.
i pamiętam, kto był wtedy po której stronie. My jesteśmy tu, gdzie wtedy. Oni tam, gdzie stało ZOMO.
I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. I wreszcie, Wysoka Izbo, jest także jeszcze jeden zespół spraw, który tutaj w ogóle w tej dyskusji jakby nie występuje. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. To jest zespół spraw związanych z rzeczywistym sensem i można powiedzieć z rzeczywistym adresatem tego zabiegu. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. Ale my jesteśmy zresztą na ogół spod ciemnej gwiazdy. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. My jesteśmy, to już mówiłem, zresztą na ogół spod ciemnej gwiazdy. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. Ale my się nie boimy. Nie boimy się ani tych, którzy tam stoją. Nie boimy się tych, których tu nie wpuszczono. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. I wreszcie ja sam znam osoby, które mają dzieci tylko dlatego, że babcie są na emeryturach i mogą się tymi dziećmi zajmować. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda. Otóż przyjdzie taka Polska, w którym, w której pana kolegom być może będzie bardzo źle. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda, że Polskę dalej można doić i będzie można doić. I to jest, proszę Państwa, oczywista prawda.
Over here. Ready? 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 Take him. Yes. Get him.